W tym momencie jest wprowadzony ruch wahadłowy na odcinku drogi powiatowej od Latoszyna poprzez Gumniska w kierunku Braciejowej, gdzie właśnie w miejscowości Gumniska została podmyta część drogi, został wprowadzony tam ruch wahadłowy oraz ograniczenie tonażu do sześciu ton masy rzeczywistej pojazdu. Obawiamy się właśnie podmycia reszty drogi, zawalenia się tej drogi. Jeżeli będzie ta droga nieprzejezdna, no niestety będzie to duże utrudnienie dla mieszkańców.
No właśnie, nie dziwisz się bardzo.
Co, trzeba było wysiadać po drugiej.
Po prostu wysiąść. No i autobus wrócił i pojechał do miasta.